Mówiłem, kocham cię, aż tak. Mówiłem, wszystko tobie dam. Mówiłem, zawsze tylko ty. A ja wierzyłam ci. Myślałam, tak, to właśnie ten. Myślałam, wszystko o nim wiem. Myślałam, nie zawiodę się. A to był zwykły blef. Nie kłam, że kochasz mnie, nie kłam, że weźmiesz gdzieś daleko, tak że nie znajdą nas. Kochanie, wiem, w co grasz, ta pokerowa twarz nic nie da, bo ja już mówię pas. Kłamałeś, że wyśniłeś mnie. Kłamałeś, tylko ciebie chcę. Kłamałaś, serce wszystko wie. Ono zdradziło cię. Nie kłam, że kochasz mnie, nie kłam, że weźmiesz gdzieś daleko, tak że nie znajdą nas. Kochanie, wiem, w co grasz, ta pokerowa twarz nic nie da, bo ja już mówię pas. Nie kłam, że kochasz mnie, nie kłam, że weźmiesz gdzieś daleko, tak że nie znajdą nas. Kochanie, wiem, w co grasz, ta pokerowa twarz nic nie da, bo ja już mówię pas. Nie kłam, że kochasz mnie, nie kłam, że weźmiesz gdzieś daleko, tak że nie znajdą nas. Kochanie, wiem, w co grasz, ta pokerowa twarz nic nie da, bo ja już mówię pas.